I już się uspokoiłaś? Mniej więcej. Zobaczysz. Wszystko będzie dobrze. Droga bywa kręta, ale Bóg z czasem ją prostuje. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Kiedy sytuacja jest beznadziejna, On przychodzi nam z pomocą. To niech się pośpieszy, bo chyba o mnie zapomniał. Nie mów tak. Miej wiarę i modl się. Prośby rozjaśnił ci drogę. Niech ukoi twoją duszę, żebyś nie cierpiała. Niech nauczy Cię patrzeć sercem, które nigdy się nie myli. Twoja mama i ja modlimy się o to do Matki Boskiej z Guadalupe. Jeszcze będziesz się śmiać, jak wtedy, kiedy byłyśmy szczęśliwe. Matko boska, pomóż mojej córce, sprawdź, by znowu mogła widzieć. Maria de Jesus wiele wycierpiała z mojej winy i z powodu biedy, w której się znalazła, kiedy ją porzuciłam, myśląc, że umrę. Nie proszę, by to stało się od razu, ale przywróć jej wzrok. Uczyń cud. Niech trafi w ręce lekarza

Im szybciej zacznie się adaptować, się adaptować tym lepiej. Przestańmy się nad nią rozczulać. Nie pozwólmy jej popaść w przygnębienie. Inaczej nigdy nie pogodzi się z losem. Może masz rację. Kandelaria nie obrazi się, że to ja pomagam Marićuje. Nie, ona opiekuje się dzieckiem. Zresztą wykonujesz moje polecenie. Musisz się z tym pogodzić. W takim razie do dzieła. Będę się o ciebie troszczyć. Jak zawsze. Zaczniesz chodzić po domu, wsparta na moim ramieniu. Nic ci się nie stanie. Wiesz co? Trochę się boję. Pomogę ci. Zobaczysz. Dasz radę. Owszem. I jeśli mi pomożesz. Ale nie dziś. Może kiedy indziej. Kiedy zechcesz. Kiedy będziesz gotowa. Wkrótce będziesz sama chodzić po domu. Poznasz go od góry do dołu. Razem tego dokonamy. Gdyby Juan Miguel nie wrócił, mogłabym odzyskać wzrok. Widać tak miało się stać. Obyś pozbyła się urazy, którą nosisz w sercu. I wybaczyła. Wiesz komu? Nie wybaczę. Choćbyś odzyskała wzrok? Wtedy może tak, ale teraz go nienawidzę. A jeśli pozostanę ślepa, znienawidzę jeszcze bardziej. A niech mnie. Nie. Kto to? Cześć, jak się masz? A na Dobrze, dzięki. Kandelario, możesz wrócić do swoich obowiązków. To ja będę się zajmować Mariciu. Do licha. Modliłam się za naszą córkę. Jak się miewa? Jest w sypialni. Nie wychodziła z niej, od kiedy wróciła do szpitala. Zabiorę ją do ogrodu. Nie teraz. Dlaczego? Jest z nią Ana Julia. Od dziś to ona będzie się zajmować naszą córką. A Kandelaria? Będzie opiekować się dzieckiem. Będzie jej przykro. I, I Mariciuj też. Ja się zajmę Mariciuj. Tak się umówiliśmy. Ty zajmiesz się dzieckiem, a ja Mariciuj. Nie ty o tym decydujesz. Prawda. To polecenie pana Patricio. Możesz go zapytać. I jeśli nie

Zajmę się Tobą. Nauczysz się poruszać po domu, zajmować sobą i dzieckiem. Zaczniemy od razu. Pan Patricio chce, żebyś była samodzielna. To prawda. Prosiłem o to Anę Julię. Jest młoda, pełna życia. Będzie uczyć Mariciu, żeby stała się bardziej samodzielna. Ty masz swoje lata. Nogi odmawiają ci czasem posłuszeństwa. Zajmiesz się Juanitem. To moja decyzja. Uszaluj ją. Permis. Zaczniemy już dzisiaj? Nie ma na co czekać. Nie, jestem zbyt zdenerwowana. Dopiero wyszłam ze szpitala. Czuję się niepewnie. Poczekajmy kilka dni. Przykro mi, to dla Twojego dobra. Tata polecił, żeby zacząć od razu. Nie, proszę, powiedz mu, nic nie powiem. Chodzi o to, to dla twojego dobra. Rozumiem, ale czy to właściwy moment? Chodź, nie, proszę, wszystko będzie dobrze. Proszę, nie, siadaj. Jestem do usług. Możesz dostarczyć badania, które zrobiliście, Mariciuj? Oczywiście, ale do czego ci są potrzebne? Zamierzam zająć się jej przypadkiem. Chcę zobaczyć te wyniki. Jeśli inni nie mogą przywrócić jej wzroku, ja to zrobię. Potem mi te wyniki. Tu jest ściana. Dotknij. Od tego miejsca zaczęli liczyć kroki. A ver 1 2 3 4 5 Za szybko. 6 7 sofa. Esti canapa. Wyciągnij rękę. Idziemy. 1 raz 2 3 Poczułaś dywan? Tak. Dobrze. Uno, Idź. dos, date la vuelta. Y luego Uno, dos. La mesa. Stół. y ¿Ya cuenta? Boże, to straszne. Świetnie ci idzie. Gratuluję. Na wszelki wypadek zachowałem kopię. To trudny przypadek. Czuję się odpowiedzialny za to, co się stało. Nie daje mi spokoju myśl, że Mariciu i pozostanie niewidoma. Ty dałeś jej nadzieję, a przeze mnie ją straciła. Nikt cię nie obwinia. Owszem, Patricio Velarde. Wiem, musisz go zrozumieć. Marichui też obwinia mnie. Też? Tak. Przecież to był wypadek. Ale Marichui uległa mu przeze mnie. Nie chce mnie znać. To jak się nią zajmiesz? Nie wiem. Znajdę sposób. Wyleczę ją, choćby te badania dowodziły, że to niemożliwe i że operacja mogłaby się źle skończyć. Dziękuję Izraelu. Do usług. Chętnie będę ci asystował podczas operacji. Wezmę to pod uwagę. Na razie. Nabrałaś pewności? Chęci do nauki? Tak. Chyba mi się uda. Zrobiłyśmy trzy próby. Spróbujesz sama? Nic nie będę mówić. Dobra? Nie, jeszcze nie. Dobrze. Znów zrobimy to Zbyt razem, a potem ty sama. Inaczej nigdy nie pozbędziesz się lęku. Zaczynamy. Zacz, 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 a ver, dywan na prawo stół dobrze bardzo dobrze teraz zrobisz to sama chodźmy do punktu wyjścia wrócisz sama bez mojej pomocy podaj mi ręce stop jesteśmy w punkcie wyjścia dis dit ayo